Grand Prix pierwszej edycji międzyszkolnego konkursu piosenki polskiej Muzyka Moim Drogowskazem piosenką Zbigniewa Wodeckiego Nauczmy się żyć obok siebie wyśpiewała Aniela Kiczka, uczennica Szkoły Podstawowej nr 1 w Lesznie. Na scenie Miejskiej Biblioteki Publicznej zaprezentowało się 38 solistów i dwa zespoły. To reprezentanci 12 leszczyńskich szkół podstawowych. Uczestników oceniało trzyosobowe jury w składzie Jowita Augustyniak, Aleksandra Zabłocka i Rafał Gubański. Nagrody przyznano w czterech kategoriach: soliści klasy 1-3, soliści klasy 4-5, soliści klasy 6-8 oraz zespoły. Wszyscy zasłużyli na gromkie oklaski za odwagę, zaangażowanie, pracowitość i prezentowany poziom występów oraz dobór repertuaru. Pomysłodawcami konkursu, który miał promować polskie utwory, których teksty skłaniają do refleksji, inspirują i wspierają, są nauczyciele ze Szkoły Podstawowej nr 7 i już dziś zapraszają na kolejną edycję konkursu.
Ty mnie tak dobrze znasz, mojej duszy każdy fragment pod mikroskopem masz. Widzisz lepiej niż ja. Jednych lubimy mniej, a innych bardziej, a jeszcze innych na świecie najbardziej. Jest jeszcze ktoś z nieba nam dany, to nasz przyjaciel kochany. Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa. Wyszły kobiety na morski piach. Stanęły nad wielką wodą, stare, młode. Całe łzy. I z wiatrem leciały od lądu, bezradne i mokre od łez. Dalekoż do horyzontu jasny Na moich ramionach niosę twój świat. Trzymam cię za rękę, przez noc prowadzę do dnia. Zanim z rąk wyfruniesz jak niebieski ptak, usiądź tu wygodnie, mam kilka rad. Biegnij przed siebie, uciekaj, zanim złapie cię czas. Pewnie przed siebie idź, nim zmęczenie da o sobie znak.
Bałtyckie Morze, wdzięczny ci jestem bardzo Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą. Toś ty mnie wychowało, toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało twardą.